Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś środa piątego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii uderzają słowa: poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. To jest dialog między Jezusem a Żydami. Żydzi mówią, przecież my nie jesteśmy poddani w niczyją niewolę, jesteśmy wolnymi, jesteśmy dziećmi Abrahama i tak dalej. Jezus mówi, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu, a ja mogę da- dać wam życie w wolności, życie w prawdzie. To zdanie mnie uderza, ponieważ doświadczenie mówi nam, że my potrafimy sobie wzajemnie przekazywać prawdę, ale najczęściej bez miłości, w złości, w nienawiści obrzucamy siebie prawdą, która jest bolesna i trudna. W przypadku Pana Jezusa jest zupełnie inaczej. On nam objawia prawdę, także trudną prawdę o nas samych, o naszej słabości, o naszej grzeszności, ale robi to zawsze z miłością. I ta prawda wyzwala, ta prawda prowadzi do wolności, ponieważ prawda powiedziana nam przez Jezusa Chrystusa z miłością miłości sprawia, że my potrafimy tą prawdę przyjąć, pozna- potrafimy przyznać się do swojej słabości, do swojego grzechu, wyznajemy te grzechy w sakramencie pokuty i uzyskujemy wolność. I jesteśmy wolni. Jezus zapewnia nas, że tylko On może uczynić nas prawdziwie wolnymi. My często mylimy wolność z samowolą. Wydaje nam się, że wolność to jest zrobienie to, co mi się podoba, na co tylko mam ochotę, ale to jest samowola. Wolność, <clears throat> która jest darem Panem, Pana Boga, jest zdolnością czynienia tego, co jest wolą Pana Boga. I wtedy jestem wolny właśnie, kiedy nie mam grzechu, kiedy nie trwam w grzechu, kiedy potrafię wypełniać to, czego chce ode mnie Pan Bóg. Wtedy jestem wolny, wtedy mogę mówić o wolności, bo przecież to Bóg jest dawcą wolności, także mojej wolności. On mi dał wolność i mogę sobie powiedzieć, że jestem wolny wtedy, kiedy potrafię uniknąć grzechu, kiedy potrafię czynić więcej dobra, kiedy potrafię wypełniać wolę Pana Boga. I taką wolność zapewnia nam, nam Pan Jezus. Mówi, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawda sprawi, że będziecie wolni. I takiej wolności sobie i wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.